I still believe in your eyes.
Dobra, siema widzowie, dzisiaj jest już osiemnasty odcinek z gry LEGO Jurassic World. I zanim przejdziemy do odcinka, chciałbym powiedzieć, że tyle osób nie subuje, dlatego chciałbym was zachęcić do subskrypcji z dzwonkiem tam na dole oraz dodania publicznego suba, żeby na pewno pojawić się na tym ekranie, na którym pokazują wam się już osoby, którzy już subskrybują mój kanał, ponieważ nagrywamy to dzień po dniu, dlatego macie ich w tym momencie na ekranie. Podziękowania dla nich, jak i dla wszystkich subskrybujących mój kanał i jak zawsze się tam znajdują. Zachęcam was też do zostawienia lajka, bo pamiętajcie, że dwa lajki to jeszcze odcinek w sobotę, a sześć lajków to odcinek w piątek oraz pamiętajcie, że odcinki mogą być przełożone z piątku na soboty oraz z soboty na niedzielę. Wbijcie też do opisu, bo tam kanał brata, kanał kuzyna, mój Discord oraz kanał znajomego D J Maruś. Robi tam muzyki, piosenki do wszystkich kanałów, jakie chcecie. Linki macie w opisie, a my już bez zbędnego przedłużania zapraszamy do miłego oglądania. Oczywiście jest ze mną mój brat.
Tak.
Co? Lecimy. Uratujmy robotnika. Robotnik uratowany. Pracownik w opałach. Kupujemy? Nie, nie kupujemy, za drogi. Pościg w dolinie i to będzie tu, okej.
Cały czas. Iś!
Lecę na fullu. Dwoma palcami nawet przetrzymuję.
To jest najlepszy level farmienia do kasy w ogóle.
Dwa na, yy, dwie na trzy tabliczki mamy. Dawaj. Aha. I mamy bursztyn, no dobra. Ty typie. Chyba ten, chyba będziemy grali ten level do farmienia kasy i mamy jeden mini zestaw. Dobra, to wszystko, więc widzimy się na końcu.
No, to jest bardzo dobry level.
Matko, ja pamiętam ten level w ogóle. Właśnie nie mogę.
Strzałki!
Poszło. Teraz Indominus Rex zaczyna powoli przegrywać, lecz każdy, kto widział ten odcinek cały, wie, jak to się skoń- zakończyło. I ostateczna.
Iś!
I Ankylosaur ucieka. Ma dilka i teraz po prostu to zniszczy i tam będzie mini zestaw. My tu żadnego mini zestawu nie mamy. Tu jest dziewięć mini zestawów. Okej, mamy trzy na dziesięć mini zestawów, trzy jest sześć, siedem. Oczywiście zamiast Alana Granta może być Nick Van Owen oczywiście. I to moja fucha chyba.
Gitu.
Uuu.
Ile to?
I mamy czwarty mini zestaw, jednak coś mogłem zrobić. Walę go. Walę.
Gituś się jara.
Ogon. I teraz pewnie łeb. A, wiedziałem, że z łba zaatakuje. Indominus się wkurzył i przewalił drzewo. To jakiś Jerry, no.
Jerry.
Hmm. Może coś z Nickiem Van Owenem tam jest, żeby ten mini zestaw. Czekaj! A tam na dole. A, spadochroniarz. Druga próba.
Nie wiem.
Zobaczmy. Ale leci, ładnie to zrobił. A teraz Nick Van Owen. Tu coś będzie na pewno. Z tymi kratami coś jest, pamiętam. Kolejny mini zestaw, bierz go. Brawo. Mamy sześć na dziesięć mini zestawów, czy jeszcze cztery. Trzecia walka, tym razem w wodzie.
Ale to ja walczę. Ale ty wiesz, że ja walczę. To po co klikasz?
To ja chyba walczyłem. Alan Grant.
A nie masz.
A, Owen też potrafi. Okej. Ona ma, no.
Jest.
Okej. To chyba Hammond, tak? Tak, Hammond. Jakiś Jerry.
Jerry! Nareszcie się przyda.
Ale już myśleliśmy, że jest bezużyteczny. Tu mamy coś dla Claire. Tysięcy na, na poziom. Widzicie, co się robi teraz? Okej, Matt zdobył ósmy mini zestaw. I potrzebujemy jeszcze dwóch. Tu masz Matt i tu masz Ellie Sattler. Okej, wszystkie. Mamy wszystkie mini zestawy. Udało się, widziałaś? Okej, mamy dziewiąty mini zestaw. Eee, Paul Kirby.
Ale to ty jesteś postacią.
Widzowie, zobaczcie, co tu Mati przegapił. Okej, udało się. dziesięć na dziesięć mini zestawów zaraz wlatuje na nasze konto. Mini zestaw był po prostu na drzewie.
Ninja!
I mamy dziesięć na dziesięć, więc widzimy się na końcu tej misji.
Ninja!
Dolina Żyrosfer, poziom ukończony. I może milion!
One million. No to nie wykorzystałem.
trzydzieści sześć tysięcy pięćset sześćdziesiąt plus oczywiście dwieście tysięcy z mini zestawów oraz wbrew wszystkiemu!
Zamknij się! sześćdziesiąt dziewięć!
I zdobyliśmy plus dziesięć mini zestawów.
Jakie to jest nowe? Ankylozaur.
Jo, to będzie Ankylosaur, no.
O, ogona nie ma. Nie zrobili tego końca ogona kolczastego.
I mamy plus dwieście tysięcy wpadło na nasze konto.
E, halo!
Ankylozaur z bursztynu. Ti nie, tak, to został nam ostatni dinozaur za bursztyny i dwieście trzynasty złoty klocek. Matt włączył wykrywacz bursztynowych klocków, bo nie mieliśmy go włączonego, a Mati go kupił przecież za dwieście tysięcy aż! Okej, mamy zdjęcie. Cyk, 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 cyk. Żyrosfera. I mamy dwunasty na dwudziesty aparat oraz jeden złoty klocek kolejny.
Jenny! Kupmy Jenny.
Nie kupuj jej! No i kupił hakerkę Jennę. Jak on tego nie zrobi... <laughs> Halo, jak tu zrobić zdjęcie? Mosazaur Arena. Tu możemy coś zbudować.
Nie mów, że będą wodne stworzenia!
Wow, mamy wodne stworzenia. Zobaczcie, tutaj nawet rekin pływa. To wszystko Mati ogarnie.
A, czyli te dwa wodne stworzenia, które...
Tylko to. Megalodon tu jest, patrzcie, megalodon. Murzynek!
Zdrajco!
Zaraz wyskoczy mozazaur. Halo, jak się tam dostać?
Iś!
Biegniemy tu, tu, tu. Aha, on musi niszczyć takie kamienie. Dobra, już wiem, o co chodzi. No, a rób zdjęcie, jak mozazaur wyskakuje. Uuuu! A mówiłem, że wyskoczy? No i mamy dwieście szesnasty złoty klocek. Uuu, tu coś mamy do zbudowania.
Me!
Pozostałą część czaszki. I mamy złoty klocek za to. Dopiero teraz wlatuje złoty klocek. Ej, mamy tu zagrać w bokseraka i dostaniemy za to złoty klocek. Łatwo. Potrzebujemy tylko hakerki. Gdzie ona jest? Tu jest hakerka. Co jest? O kurde!
Musisz przetrwać minutę.
Aaaa!
Ty jedziesz pod prąd!
No, a jak miałem niby uniknąć trzy samochody naraz?
Zatrzymać się.
Udało się, winner! Czym ty jesteś w ogóle? Co to jest? Potrzebujemy murzynka. Wkraczasz do akcji. A, i wtedy są kilka celów. No to nacelowujemy na wszystkie. Jesteśmy hakerem. Patrzcie, co robi murzynek. No halo! Jeszcze w to! Dobra, złoty klocek wpada na nasze konto.
No nie! Ale nie wiem, ale nie wiem co.
Co niby?
To bardzo dobrze.
Tu coś mamy, a, niby? O, dobra, już wiem. Małe raptorki!
Kitu!
Kompsognat. U, zdobył czerwony klocek ma, zamieniajmy się w murzyna. Co to jest ten tyranozaur? To jest walka jakaś?
O, tu jest wejście. No wiedziałem, że gdzieś będzie wejście. Ten, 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 te, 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 te. Widzicie, jakim jesteś parkurowcem, a Mati jest na tej walce właśnie. Indyk! Indykowy kurczak. Kto go zdobędzie? Przekonamy się.
Tak, tak.
Czy wkurzony Baryonyx?
Szmaki.
Obiecuję, że nie wiem, gdzie jest ten złoty kloc.
Co ja zrobiłem? Kurzyłem ich!
Aha, tu jest złoty klocek.
Pomocy!
Czekaj, bo ja mam ustawione jako cel złoty klocek.
Koksognety mnie gonią, dajcie ludzi.
Musisz się zabijać, przestań krzyczeć i zabijaj je, no.
Ale ja nie mogę ich trafić.
Patrz, jakim Mati jest noobem, nie potrafi nawet kompsa zabić. Co za bocik.
A, bo tego, tego, że one mogą mnie skrzywdzić.
Czekaj, co?
O kurde! Przyszli rodzice.
To, a, to jest tu.
Rodzice przyszli!
Muszę się zamienić w kompsa znowu. U, dilki przyszły nawet.
Bo i tak mnie nie mogą skrzywdzić, jestem...
A! No tak, ale mi nie wyszło. Kiedy chciałeś gdzieś skoczyć, ale ci nie wyszło. A! Czemu mi nie wyszło? <laughs> Okej, masz złoty klocek, ja też już mam. Ostatni tutaj. No ale gościu, wywalaj mi z tej rury, no. No wywalaj stąd. Kompsy zabijają, przepraszam.
Psychopata!
Dobrze, udało się zdobyć złoty klocek ostatni tutaj.
Psychiczny.
Mały strice. Ostatnia akcja z małym triskiem wymknęła się trochę spod kontroli. Nie, to nieprawda. Po prostu spadłem. Ale to nie ma nic do Deda. Eli Sattler, Eli Sattler.
Bieg! No i...
Czekaj, bo ja to robię.
Ciężko
P, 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 P.
Aha, wyjście na telewizję, bo nie jestem jestem
Udało mi się? Halo, nie ma nagrody za to. A nie, dostałem jakiegoś rogalika. Rogalik. Wcinaj rogalika, już ci się naprawi. Ty się zbagowałeś. A ktoś powiedział, że musisz to zrobić, tak? Ja tak ci tak nie powiedziałem. Ale Sarah Harding już potrafi. No a jak? Mały tricek! Ujeżdża jakiegoś gościa. Nie, nie wyszło mu, bo mały tricek stracił panowanie. <laughs> Nigdy.
A już jest pi- pięciu kilometrów.
No mów mi.
Mały gru...
Potrzebujemy jakiegoś gościa, który niszczy. Żaden z nich nie potrafi. O, on potrafi.
Jest, jest, jest!
Po dłuższych namysłach domyśliłem się, że chodzi o naprawnika. O, i marchewa wypadła, no widzisz, jaki jestem mądry. Dobra, wcinaj marchewkę. Niam, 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 niam.
Eee, Gitek!
I mamy siedem na dziesięć triceratopsów uratowanych. Tak. Tu mamy złoty klocek.
Mamy trice.
Aha, już go zdobyliśmy, nieważne. Eee, czekaj. A, już wiem. Wezmę jakiegoś szybciora. Uczestniczymy w wyścigu. No. Patrz, to jest kolejny wyścig, robimy. Wow, znaleźliśmy secret. Fajnie.
Nie ma czerwonego klocka, więc muszę raszować
Chodź.
Poszukuję czerwonych klocków.
Możesz przyjść do mnie, a nie się wygłupiasz.
Oznaczam wszystkie punkty. Oczywiście to będzie tak podcięte, że to będzie tylko sekundę. Czerwony klocek!
No nie, no już nie róbmy terenów. Zostawmy trochę terenów. Nie kończmy gry w osiemnastym odcinku.
Kolejny, kolejny czerwony klocek. To jest za...
O, mamy aparat, super. Dobra, rób kolejną misję. Kolejna misja już.
A bo tam jest kamera.
piętnasty na dwudziesty aparat. I wszystko się zniszczyło. Pracownik w opałach zrobiony i złoty klocek. Ten jak już próbuje glitchować.
Jest!
Jak zrobił? <laughs> Jakoś na glitchu, ale zrobił, niech będzie.
Czerwony klocek.
Brawo, wow, mat. U matko, ile tu jest tego... Dobra, mamy Alana Granta i tutaj mamy przeciąć. Żeby kolegę uratować. A ty, Mati, ciszej trochę. Uratowaliśmy go! Ej, on będzie mógł strzelać chyba. Hamada.
Hamanda!
Ej, wiemy kto to jest. To jest ten typek z akcji ratunkowej.
Patanda!
Mamy tu do uratowania dinozaura. Czemu ty wszystkie czerwone klocki nagle robisz, co?
Co? Ale to jest Owen.
Ja jestem Owenem.
Nie wiem, to jest.
Nie, ja jestem. Ty, to jest ten szef! Wszystko niszczy na swojej drodze. Skup się na drodze, poza drogą nic nie ma. O nie. Przecież mi czasu nie starczy. To jest niemożliwe!
A to Velociraptor.
No bierz to, Velos. Działa. I za pierwszym.
Bezczelnie.
Siema, Smurfie.
Papa smart się przejebać.
I pracownik w opałach zrobiony. Przyślijcie helikoptery oraz złoty klocek.
No nie no, wszyscy.
Teraz już dobrze idę.
A masz kolegów?
Wiesz co? Nie jest to interesujące. Ej, ty masz tam czerwony klocek, brawo. Dilofozaur. Rach, ciach, ciach. Ty wiesz, o co chodzi nagle? Patrzcie, nie wiedział, o co chodzi i nagle wie, magia.
Siema! Chamie!
Co?
Nie zdążę.
Zdążysz? Dobra, nie zwalaj wszystkiego na mnie. No nie, wszystko nam się zresetowało.
Tak, to bardzo dobrze.
Listek. Owen.
Owen Grubas!
Mógłbyś mi pomóc z bananem, bo nie mogę go znaleźć? Patrzcie, co Mati zrobił.
Mówię.
Wyczuł chłop, że tu jest banan.
A takie będzie na drzewie. Nie, nie będzie.
Lubisz bananka? Zjadaj, zjadaj.
Pierdalaj.
osiem na dziesięć Triceratopsów. To się przekonamy.
Ja też.
Najpierw muszę zrobić wyścig.
Chodź. A nie.
Czekaj, bo robię wyścig pachy.
Wyścig pachy.
No, biegnij!
Wyjść! Nie! Nie! Nie!
Przestań się cieszyć, jeszcze jeden.
Nie!
I po co ty to kupiłeś?
Ciąganie ma.
Co?
Dziś te przebranie.
Jesteśmy krokodylami, bójcie się nas. To jest ta, na której tak długo myśleliśmy nad tymi oponami. To ty zrób Hammonda, a ja zrobię naprawiacza.
Eee, Rysie!
Ile ich tam?
Rysie!
Wracać do zagrody.
Ej, ta hakerka ma broń. Ej, ta strażniczka ma broń.
Mm, ta, jasne.
Nie widzisz?
Mini zestaw.
Ona też ma elektryczną broń!
What? To jest broken. O kurde. Nie wiem, czy by potrzebowali.
Combo magnes.
Ile? Jak? Czyli idealnie można to fajnie zmontować. Wszystko tam zrobisz? Czy muszę ci coś pomagać? Bo nie mogliśmy opon znaleźć. Ej, tam jest ciemność, ciemność, ciemność. Dobra, ty zrób ciemność. I nim.
Ra. Ra.
To jest coś, czego nie było wtedy jeszcze. I mamy mini zestaw. Czyli dalej będą na innej misji, tak? Drabina? Czekaj, weźmiemy jakiegoś... Pie, ja bym chyba tego nie znalazł, chyba że Malcolmem, ale parego chyba wtedy nie mieliśmy, więc... Tak, mówiłem. Proszę bardzo, Ellie Sattler.
Reksiu!
Dziewięć mini zestawów. Dobra, ja mam strzelającego, więc... Dwa. Jak znajdziesz jeszcze jeden cel, to mów. A.
Aha, czyli bursztyn się miga na żółto.
Tak. No i mamy. Dziewiętnasty bursztyn chyba, z tego co pamiętam. Halo.
Carlos.
Ej, zawsze gra nam dobiera postacie, które są nam potrzebne, a my niepotrzebnie szukamy, wiesz? Dobra, jak coś to widzimy się dalej, bo już zrobiliśmy. Na wolności, poziom ukończony. I... Milion trzysta pięćdziesiąt
Dokładnie milion.
dziewięć tysięcy sto sześćdziesiąt plus dwieście tysięcy, czyli to będzie milion pięćset pięćdziesiąt dziewięć tysięcy sto sześćdziesiąt oraz wbrew wszystkiemu dodano jeszcze plus osiem mini zestawów.
Nie, milion pięćset pięćdziesiąt. Wodne zwierzę. Nie, jest tylko jedno jest wodne.
No mówię ci, mozazaur będzie.
Inne
T-Rex! A nie.
minus.
Ciężko powiedzieć tak szczerze. Mi to wyglądało na T-Rexa. Indominus Rex w bursztynie. Mozazaur.
Ale kiczysz masę.
I za mini zestawy oraz za wbrew wszystkiemu dostajemy dwa złote klocki. Dobra widzowie, w tym momencie sobie zakończymy dzisiejszy odcinek. My się z wami żegnamy, życzymy wam miłego dnia lub nocy, zależy kiedy to oglądacie. Zachęcamy was do subskrypcji z dzwonkiem tam na dole mojego kanału, jak i kanału mojego brata. Oraz pamiętajcie, że zostawiając dwa lajki gwarantujecie sobie odcinek w sobotę, a sześć lajków to odcinek w piątek. Oraz pamiętajcie, że odcinki mogą być przełożone w piątku na sobotę oraz soboty na niedzielę. Dodatkowa informacja, trwa głosowanie do trzydziestego maja na dwie gry. Zagłosujcie na którą wolicie, jeżeli jeszcze nie widzieliście tego odcinka. Oraz pamiętajcie, że dzisiaj odcinek wrzucę też. A my się już z wami żegnamy. Strzała!
No.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?